Mamy karnawał. Czy to jest tak, że w czasie karnawału właśnie możemy sobie pozwolić na takie bardziej ekstrawaganckie, wyjściowe stroje? Czy co pani proponuje w tym roku?
Czy dla mnie cały folklor jest takim całorocznym karnawałem, ponieważ to są mega intensywne, barwne, tętniące życiem kolory, czerwienie, szafiry, zielenie, przepięknie zestawione też ze złotem, ze srebrem, czerń, która wydaje się bardzo wygaszonym kolorem, która odpowiednio kompozycyjnie zestawiona też przepięknie się łączy. Więc ten karnawał jak gdyby w tych barwach możemy absolutnie utrzymywać, ale możemy sobie na przykład pozwolić na jakieś większe dodatki, bardziej zjawiskowe, nakrycia głowy, czy jakieś kotyliony, broszki, no i ogromną biżuterię. Kolczyki są przepięknym dodatkiem, który w ogóle uwydatnia wszelkie niuanse, na przykład chust góralskich, ich barw, ich, że tak powiem, takich zakamarków, które można gdzieś tam stracić na pierwszym planie, a właśnie zobaczyć dzięki biżuterii. Uważam też, że ozdabianie paznokci jest fantastyczną biżuterią. Wycofujemy się z bransoletek, wycofujemy się z naszyjników, idziemy właśnie w nakrycia głowy. Nie trzymamy się tu żadnych trendów, które są na daną chwilę, tylko kreujemy własne, duże, szerokie, obszerne spodnie, wielkie suknie, krótkich coraz mniej. I tutaj też taka męska garderoba u kobiet się może pojawić, takie męskie style, męskie sznyty, marynarki za duże, za obszerne, ale gdzieś tam mocno ściągnięte pięknym pasem. No i przede wszystkim folklor. Makijaż to ma być podkreślenie urody. Myślę, że nie powinien być przerysowany, chyba że to jest wyjście sceniczne, to wówczas możemy, że tak powiem, dołożyć jeszcze większego pazura. Ale tutaj pod kątem całości, no piękne oczy podkreślone, tak, wykonturowana twarz, blaski, przede wszystkim blaski i cienie. Ja ostatnio e, powiem szczerze, że jestem fanką e, kozaków na wysokim obcasie. Są bardzo spektakularne. Jeżeli mamy suknie balowe, wieczorowe na czerwony dywan z dużym rozcięciem na nogę, to ten kozak fantastycznie się tam lokuje. E, zwraca uwagę i też jest takim właśnie mocnym dopełnieniem stylizacji.